Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dawno nie było już testów dressingów do opon. E, tak naprawdę zrobiliśmy tylko jeden odcinek do tej pory, jak pamiętacie. No i postanowiliśmy ponownie wrzucić coś na testy. Mamy tutaj pacjenta, opona oczywiście mocno doczyszczona, e, tire cleaner już się absolutnie nie brudził, osuszona. No i e, wrzucamy sobie, słuchajcie, cztery dressingi. Generalnie chcieliśmy się skupić na takich nietypowych dressingach, tak powiedzmy sobie, i, i dressingach, które występują o w takich po prostu słoiczkach, tak? Natomiast dobraliśmy jeszcze tutaj jednego kolegę w butelce, natomiast on też ma taką konsystencję kremu. Jak będzie wyglądał test? No, yy, generalnie chcemy Wam pokazać przede wszystkim efekt, jak, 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 jak wygląda opona po aplikacji, mniej więcej ile schodzi nam tego produktu. No i będziemy oczywiście obserwowali trwałość, tak? Teraz mamy okres letni, więc też, też jest dosyć łatwo dla takich dressingów, natomiast tak czy inaczej on nam na pewno dużo mm, pokaże. Będziemy też sprawdzać, jak się kładzie dressingi, ponieważ niektóre są bardzo czasochłonne, inne kładzie się dużo szybciej. To jest różnie. No i oczywiście pamiętajcie, że zawsze przednia oś, a tylna oś zupełnie inaczej przyjmują brud, dlatego położymy tak, dwa dressingi na przednim lewym kole i te same polecą nam też na tylne koło z tej samej strony. Z drugiej strony oczywiście kolejne dwa. Ale co mamy? Mamy Herrenfahrta. On ma taką konsystencję, no takiego kremu bym powiedział. Taki pudding bardziej, w kolorze czarnym jest od razu. No Herrenfahrt generalnie skupia się na, na bezpieczeństwie, żeby tam nie było jakichś niebezpiecznych substancji. Oni niekoniecznie mówią, że trwałość jest dla nich najważniejsza. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie ma tutaj żadnych dodatków, sztucznych zapachów i tak dalej. Jest po prostu zapach tych substancji i jest wyczuwalny troszeczkę alkohol. Prawdopodobnie musiał być, żeby to wszystko nam, żeby to było zosta- żeby to stworzyli, tak? Jeżeli chodzi o drugi produkt, Soft dziewięćdziesiąt dziewięć Tire Wax i tutaj mamy w zestawie od razu taką gąbeczkę. Tu już mamy konsystencję po prostu takiego wosku twardego. Czarny kolor. Jeżeli chodzi o zapach, też czuć mocno te, mm, o ile w Herrenfahrcie czuć po prostu typowo alkohol taki izopropylowy, bym powiedział. Tutaj czuć różne jakieś mieszanki yy, alkoholi czy jakieś chemiczne. No, do tego nas przyzwyczaił Soft. Oni, dla nich tutaj znowuż ta trwałość jest jakby najważniejsza. Tak to wygląda.
No i automatycznie mamy tutaj, słuchajcie, też sporo różnych piktogramów przy tej okazji. Zresztą tak jak i przy woskach, tak? No zawsze coś za coś. Druga strona to będzie A D B L-owy Tire Mousse. Produkt, który już wyszedł jakiś czas temu, później go nie było, bo nam wyciekał po prostu z tej puchy i teraz znowu wrócił. On ma konsystencję też takiego puddingu jak Herrenfahrt, ale nie jest barwiony. No i jeżeli chodzi o zapach, bardzo przyjemny. Trochę taki cytrynowe ciasteczko. No generalnie be-, bardzo przyjemny, tak? A D B L jednak tutaj mocno stawia na te zapachy i mimo wszystko, e, wrzucają, wrzucają ich dużo, żeby, żeby ta praca była jak najbardziej przyjemna. No i mamy Funky Witcha, Dark and Shine, produkt, który już dosyć długo jest na rynku. My go bardzo polubiliśmy, sporo go używamy, daje fajne efekty. Wiele osób wiemy, że też lubi ten produkt i tak jak mówiłem, no mamy tutaj te trzy takie, y, puszkowe produkty. Chcieliśmy dodać tego czwartego konkurenta, dlatego decyzja padła, żeby użyć tego Funky, Funky Witcha. Ze względu na konsystencję takiego mleczka, jak widać, w kolorze zielonym i też ze względu na to, że dosyć dobrze znamy ten produkt, dużo go używamy i sami też jesteśmy ciekawi, jak, jak to wypadnie w porównaniu do, do tych innych. Tutaj ten zapach też jest bardzo przyjemny, też nie mamy żadnych piktogramów, jak i w Herrenfahrcie. On nie jest owocowy, bym powiedział jakiś taki trochę ziołowy. Ciężko mi powiedzieć, trochę jak jakieś perfumy męskie. Bardzo specyficzny, ale przyjemny. On nie jest jakoś mocno wyczuwalny przy aplikacji, ale sam dressing też nie jest mocno jakiś drażniący. Jak go nakładam, to nigdy nie mam problemów, tak jak z niektórymi dressingami do plastików, że, że od razu to czuć po prostu na twarzy. Y, tutaj tego nie ma. Ok, krótko przedstawiliśmy. Y, cztery opony wyczyszczone, gotowe. Ja zabieram się teraz za aplikację.
Wszystkie dressingi zostały już zaaplikowane. Mogę teraz zerwać taśmę. Minęło już jakieś piętnaście dwadzieścia minut, więc widać, że wszystkie produkty się fajnie wchłonęły. No wyjątkiem tutaj był, słuchajcie, Soft i ten ich Tire Wax, ponieważ ten produkt właściwie jakbyś, mam wrażenie, od razu wcieramy, tak? On nie potrzebuje tutaj jakiegoś czasu, żeby się wchłonąć. Tutaj mamy na tej oponie akurat od góry na lewo, od wentyla do połowy jest Soft, a na prawo mamy Herrenfahrta. Jak widać, Soft bardzo, bardzo matowy. Tak naprawdę ta różnica jest naprawdę niewielka, subtelna.
Jeżeli chodzi o Herrenfahrta, tutaj to przyciemnienie jest widoczne, bardzo duże, natomiast moim zdaniem jest to nadal zachowane w takiej satynie, tak? To jeszcze nie jest połysk, to nie jest taki świński połysk jak po żelach, czego nie lubię. Widać, że produkt fajnie sobie dosechł i, i, i no, wygląda naprawdę dobrze, tak? Oczywiście jeszcze będziemy to weryfikować na dworzu w świetle dziennym, pojeździmy kilka dni, zobaczymy, jak to wszystko będzie się zachowywało, natomiast no, jakby zaraz po aplikacji efekty wyglądają tak, a nie inaczej. No, tutaj jakby ten efekt, o tym nie będziemy zbytnio dyskutować, no bo każdy lubi co innego, każda opona wygląda trochę inaczej i też różnie na różnych oponach te dressingi będą się zachowywały. Jedni lubią taki właśnie głęboki mat, szczerze mówiąc, chyba najbardziej matowy dressing, jaki do tej pory używałem. Zawsze mówiłem, że Tenzi P R jest takim matem matem, natomiast jeżeli chodzi o softa, oni tutaj po prostu poszli jeszcze dalej i mamy naprawdę, naprawdę prawdziwy, głęboki mat. Produkt, jeżeli chodzi o softa, trochę, trochę niewygodny, jeżeli chodzi o aplikację, bo on jest taki tępy, jest czasochłonny, trochę trzeba nad tym produktem posiedzieć, no i nie możemy go oszczędzać, lepiej dać troszkę więcej tego wosku na aplikator, wtedy mamy lepszą tą smarowalność. Jeżeli chodzi o Herrenfahrta, tutaj to rozłożenie było bezproblemowe, raz, dwa rozprowadziliśmy produkt, bardzo niewielka ilość i, no i dosyć szybko nam to wszystko się wchłonęło, nie zostawiając jakichś nierówności, przebić, bo są takie dressingi, które nierówno nam pokrywają te opony. Tutaj zarówno na tych wszystkich rowkach, nacięciach, jak i na gładkiej powierzchni, bo właśnie na tych gładkich jest różnie, wygląda to dobrze. I tak jak mówię, nic tutaj się dalej nie rozmazuje, fajnie to wszystko wygląda tak jak należy. A jeżeli chodzi o efekt wizualny, no to już sami musicie ocenić, ale pamiętajcie, że to wszystko zależy od, od samej opony. Przechodzimy teraz na drugą stronę. Jeżeli chodzi o drugą stronę, od wentyla na prawo mamy A D B L-a, Tire Mousse, na lewo od wentyla mamy Funky Witch Dark and Shine. I tutaj przyznam, że jestem troszeczkę zdziwiony, ponieważ no, Dark and Shine'a znam dosyć dobrze i myślałem, że on przyciemni mocniej nam, bo czasami mocno to wszystko zależy od opony i, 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 i ten Dark and Shine potrafi być takim, powiedziałbym, takim matem wręcz, może nie takim jak soft, ale mimo wszystko tutaj mamy taki macik, on się mocno wchłonął, a Tire Mousse jednak wygląda jakby bardziej przyciemniał, tak? Może nie jest to połysk, tak samo jak Generalnie jeżeli chodzi o A D B L-a, ten efekt wygląda bardzo podobnie jak po Herrenfahrcie moim zdaniem. No nie mamy tu zestawienia ich obok siebie, natomiast jest to bardzo zbliżone, a jeżeli chodzi o Funky Witch, to z tych wszystkich czterech produktów jest to coś pomiędzy właśnie tym Herrenfahrtem i A D B L-em, a softem. Natomiast Funky z drugiej strony potrafi czasami być właśnie w takiej, dawać taki efekt, czyli taką mocną satynę. Dla niektórzy, dla niektórych może to być już lekki połysk. Naprawdę bardzo ciężko mi o tym mówić, bo każdy postrzega to inaczej i każdy ocenia to inaczej. Tak? Ja zawsze powtarzam, że to, co em, dla kogoś jest już połyskiem, to dla kogoś innego y, będzie, będzie satynką, tak? Po prostu. Y, natomiast no, efekty mamy jakie mamy. Na tylnej oponie wyszło tak samo. Y, jeżeli chodzi o dotyk jeszcze, to przy A D B L-u czuję, że jeszcze tam jest jakiś produkt, więcej go zbieram na dłonie. Jeżeli chodzi o Funky, tutaj mamy już totalnie sucho, wszystko nam pięknie się wchłonęło. No i takie mamy właśnie efekty. Ta różnica jest może tu niewielka w efekcie. Zobaczymy to wszystko jeszcze sobie na powietrzu, na dworzu, w świetle dziennym, więc w tym podsumowaniu ostatecznym jeszcze powiem troszeczkę o, o tych różnicach, jakie zauważyliśmy, tak, jeżeli chodzi o sam efekt. I na koniec jeszcze tego początku troszeczkę na temat wydajności. Generalnie mistrzem wydajności w tym przypadku okazał się Funky Witch Dark and Shine. E, konsystencja mleczka zawsze e, dla mnie była mistrzem, jeżeli chodzi o wydajność, natomiast tu jeszcze dodatkowo aplikujemy to z butelki, więc dużo dokładniej, precyzyjniej możemy nałożyć na aplikator. E, Produkty numer dwa no to jest A D B L Tire Mousse i Herrenfahrt. A, jeszcze dodam, że Funky Witcha nam zeszło zero przecinek siedem dziesiątych grama na, na oponę, powiedzmy, tak? Bo zrobiliśmy pół i pół, więc niecały gram. Jeżeli chodzi o te produkty, to tu było jeden przecinek dwa A D B L, jeden przecinek cztery Herrenfahrt, więc to już jest w granicach jakiegoś tam po prostu błędu. Taka ilość została zużyta, więc to jest bardzo podobnie. No tak jak mówię, też mleczko, ale jednak w puszce, więc troszeczkę może niewygodnie jest to nakładać i więcej już zużywamy, ale te różnice są niewielkie, jeżeli tak przeliczymy to na pojemność, tak, i zużycie per auto i, i, i jeszcze cenę. No i najmniej wydajny okazał się soft, ale tego mogliśmy się spodziewać, ponieważ jest to konsystencja po prostu twardego wosku. Tutaj zużyliśmy go lekko ponad dwa gramy, jeżeli chodzi o oponę, więc tak naprawdę no, można powiedzieć drugie tyle. I dodatkowo powiem, że ten aplikator, w ogóle dużo zostało też w aplikatorze, bo ważyliśmy też aplikatory. Ten aplikator ok, ale na duże powierzchnie, natomiast ja nie jestem w stanie dojść gdzieś tam w rowki, więc mimo wszystko wziąłem sobie jeszcze taki malutki kawałeczek, żeby gdzieś tam podochodzić. Pewniej się czułem, także to fajne, ale jednak do Do dużych powierzchni, jeżeli coś na szybko chcemy zrobić, ale ten produkt jest i tak bardziej czasochłonny, moim zdaniem lepiej sprawdzą się mniejsze aplikatory, ale to sami musicie też wypróbować. My autem ruszamy yy, i testujemy te dressingi długodystansowo. Przypominam też, że tutaj testujemy jeszcze inne rzeczy na lakierze, ale o tym wszystkim się dowiecie. Czas na podsumowanie naszych dressingów do opon. Minęło około półtora tysiąca kilometrów. Tyle przejechał samochód. Dodamy, że nie był garażowany, pogoda była zmienna. Było trochę deszczu, nawet dłuższa trasa w deszczu, ale było też dużo słońca. W tym czasie samochód był dwa razy na myjni bezdotykowej, gdzie dostał proszkiem i oczywiście później płukanie wodą. Oprócz tego my raz płukaliśmy czystą wodą tutaj u nas pod firmą. I na sam koniec jeszcze pomęczyliśmy te dressingi po pierwsze deironizerami. Tutaj wybraliśmy dwa różne. Jeden to był Vampir Liquid A D B L, a drugi deironizer to był Wheel Cleaner z Farecli, który po prostu testujemy, ale chcieliśmy, żeby były to dwa różne produkty. Oprócz tego potraktowaliśmy opony też lekką zasadą, czyli takim gotowym cleanerem, gotowym A P C, gdzie to P H było w granicach dziewięć dziesięć i dodatkowo A P C CleanTech jeden do czterech, gdzie to P H już było wyższe i to był mocniejszy produkt. Natomiast co zauważyliśmy po pierwszym płukaniu takim i pierwszych kilkuset kilometrach, a dodam jeszcze, że minęło około, około trzech tygodni. Jeżeli chodzi o takie pierwsze płukanie, na pewno zauważyliśmy, że No, wszystkie dają dosyć fajną hydrofobowość, natomiast najbardziej, jeżeli chodzi o hydrofobowość, wyróżniał się Funky Witch i Herrenfahrt. Ciut za nimi był A D B L, natomiast ta różnica była naprawdę, naprawdę niewielka. Jeżeli chodzi o softa, tutaj troszeczkę mniejsza ta hydrofobowość. Z drugiej jednak strony bardzo antystatyczny produkt. Widzieliśmy, że nawet w tych e, takich miejscach, e, gdzie są drobne napisy i jakaś struktura na gumie, to przy sofcie e, było najmniej tego pyłu, a wiemy coś o pyle, bo na pewno osoby, które u nas były nieraz, znają tą naszą drogę, więc tutaj super antystatyczność. Co jeszcze zauważyliśmy przy, przy Funky, przy A D B L-u i o dziwo też przy sofcie trochę, mieliśmy wrażenie, że z tych niektórych napisów jakby wyleciał ten dressing i były takie drobne smugi. To jest w ogóle jakiś już niuansik, naprawdę mocno się zagłębiamy w te dressingi, ale coś takiego miało miejsce. Trochę jestem zdziwiony, że przy sofcie też, bo ten produkt miałem wrażenie, że on mocno przylega w tą oponę. Natomiast przy Herrenfahrcie o dziwo tego nie było. Nie wiem, czy to wszystko jakiś zbieg okoliczności, na pewno trzeba poobserwować jeszcze więcej. Natomiast no wiadomo, że też na każdej oponie zupełnie inaczej każdy dressing będzie się zachowywał. No i teraz przejdźmy do samego finału, czyli to ostatnie już takie męczenie chemią. I tutaj, jeżeli chodzi o deironizery, jedynie Soft dziewięćdziesiąt dziewięć Tire Wax wymiękł tutaj przy tych deironizerach. Znaczy wymiękł. No widać było, że osłabła ta hydrofobowość jeszcze bardziej. Natomiast przy pozostałych trzech produktach nie było widać jakiejś różnicy i pogorszenia. Jeżeli chodzi o tą lekką zasadę, tutaj tak samo. Soft widać było, że troszeczkę pogorszyło się to kropelkowanie, ta hydrofobowość, przy pozostałych trzech nie. Dopiero tak naprawdę mocna zasada zaaplikowana podwójnie. Dodam, że oczywiście nie szczotkowałem tego, bo chciałem zasymulować taką jazdę na bezdotyk, oprysk i spłukanie, żeby jak najdokładniej umyć. Tak? Dodam jeszcze, że wcześniej, pamiętajcie, dwa razy był mikroproszek też i, i, i po tym mikroproszku jakby soft tutaj się nic, nic z nim nie wydarzyło, tak? Także to też jest w sumie na plus. No ale z drugiej strony ta mocna zasada już yy, każdy z tych dressingów yy, mocno, mocno nadszarpnęła. Yy, to nie jest tak, że je zmyliśmy, no bo trzeba było to jeszcze mocno wyszczotkować, najlepiej wykorzystać yy, może nawet, nawet jakiegoś tire cleanera, żeby w ogóle zdjąć tą hydrofobowość. Coś tam jeszcze było, bo widać też ten pasek yy, pod taśmą, który się odznaczał, gdzie ta woda w ogóle była jak przyklejona. Natomiast no, spadła to na tyle, że możemy uznać test za zamknięty. Także yy, podsumowując, yy, dla mnie z tych czterech dressingów, jeżeli chodzi o taką przyjemność z aplikacji, No to myślę, że tutaj Herrenfahrt, on bardzo fajnie i równiutko się rozprowadzał, chociaż zaraz za nim można powiedzieć, że jest Funky Witch i, i A D B L. Nawet najpierw bym Funky Witcha chyba umiejscowił, później A D B L-a. Jeżeli chodzi o takiego króla matu, no to zdecydowanie Soft dziewięćdziesiąt dziewięć, takiego dressingu nie ma i to jest fajna informacja, że my mamy coś naprawdę zupełnie innego na rynku, jeżeli ktoś potrzebuje tego typu produktu. No i też mistrz, powiedziałbym, antystatyczności, tak? Tutaj spośród przynajmniej tych czterech produktów widać było tą różnicę. O trwałości już powiedziałem, o tym przyciemnieniu wszystko wiecie już na, widzieliście to na wszystko na samym początku. To chyba tyle, jeżeli chodzi o ten test. Jeżeli Wy macie jeszcze jakieś, jakieś wnioski i używaliście któryś z tych produktów, to oczywiście piszcie w komentarzach, jesteśmy ciekawi też, jak zachowywały się poszczególne produkty na Waszych oponach. Myślę, że to będzie też bardzo fajna informacja dla innych oglądających nasze filmy. Tymczasem bardzo dziękujemy za uwagę. Klikajcie łapki w górę, jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!